Chłopak, ta.
<laughs> Zwykły chłopak ze skromnego miasta.
Czy ja bym przyjął waleczkę z Deniską Załęcką? Nie wiem, mogłem się mu odlać do pyska tak naprawdę. Kim jest kurwa Denis we Freak Fightach? Najbardziej kurwa... Nie da się bardziej upokorzyć niż Denis, nie?
Kurwa, no masz szczęście, że ja kontuzję miałem, bym zlał jak dziwkę burą.
Jak go spotkam, to go <laughs> wyliściuję i go za ucho wytargam.
Ej, jeżeli będziesz miał walkę z Denisem i ją wygrasz, to dam mu rewanż.
<laughs>
Dam mu rewanż, jeżeli wygrasz walkę.
Mocny statement, to muszę z nim wygrać walkę, kurwa. W takim razie to muszę...
I dam mu rewanż wtedy. Tak, żeby wiesz, żeby mógł sobie nadzieję jakąś porobić, nie?
Także Rafał, send me contract.
<laughs> Rafix. Send me contract.
Rafonix, send me contract.
Chłopak cię kocha, to już jest twój chłopak.
No i dobrze, ja też kocham. To jest nasz chłopak po pierwsze. To po pierwsze.
A nie, bo jeszcze nie twój.
Tak.
Tylko nasz.
Sal Papi will be in hospital. You got right, brother? Kiedy live na Twitch? No zaraz wychodzimy na miasto, idziemy do taksówki, jedziemy.
Jedziemy do taksówki, a potem jedziemy w taksówce.
No, tak. To jest slut papi, slut papi. Co sądzisz o bombie Scarface? A pozdrawiam tego wariata, niech mu się dobrze wiedzie.
Kurwa, na razie mu się nie wiedzie dobrze chyba.
Na razie je robaki, ale
Kurwa, chujowo właśnie bardzo.
nieważne jak zaczynasz, ważne jak kończysz.
Kurwa, ostatnio tak sobie oglądałem tych ludzi w tych freakach i ci powiem, kurwa, chuj dziwne osobowości tam są.
Pozdrawiam, pozdrawiam Częstochowę. Gdzie? We frikach?
No w tym w ogóle całym świecie freaków, tak się...
To zależy, w której federacji. Są różne uniwersa.
Kurwa, no nie wiem, skupiłem się, kurwa, jakby na tych ludziach, jak dają wywiady, na bombie, tam kurwa Stiflera gdzieś widziałem na Prime, kurwa, jakichś tam innych dziwnych ludzi i ci powiem, że to jest, kurwa, wszyscy są skończone ćpuny.
No...
99%, 95%.
Nie, aż tak nie. Nie powiedział, że aż 90.
Ja bym powiedział 95%.
Ale dużo ludzi.
Freak Fighterów 95%.
To zależy, o której federacji też mówisz.
No kurwa, no sorry, ale no znajdź mi osobę teraz we freakach.
Jeśli chodzi o te prawie topowe. I kto to mówi?
Ja mówię o wszystkich federacjach.
No, o, mi nie zarzucisz, a...
Mi też nie zarzucisz.
No i tyle w temacie.
Wystarczy słuchać to, co ktoś mówi.
O. Bullying.
<laughs> A wiem za co.
Za Denisa?
<laughs> No.
Ja jebie.
No.
Restrykcje dostałem. Dobra, kończymy, widzimy się na Twitchu. Będziemy gryźć się w język.
Ale kurwa, nic takiego nie powiedziałeś. Nie wiem, czemu tak się wkurwił TikTok.
I'm sorry, TikTok administration.
Przyszedł Denis i zgłosił was. Mówiłem, że Denis to konfident. <laughs> Konfidentka internetowa. Wszystko zgłasza.
Dobra, trzymajcie się. Widzimy się na Twitchu.
Cześć i chcę tylko dać ostatnią informację przed zakończeniem.
Tylko weź, żebym bana nie dostał.
Nie, że Lizak to jest największą cipką, jaką widziałem w życiu.
Lollipop?
Tak.
Mr. Lollipop.
A dlaczego jest cipką, to się dowiecie się niedługo, ale nie z mojej ręki.
<laughs> Sign the contract. Lollipop. Sign the contract, baby boy. Sign the contract. Dobra, trzymajcie się, yo.
Trzymaj ta.